Witajcie na kolejnej edycji bieszczadzkiego rajdu przeprawowego Tropem Żubra. W tym roku prawie zimowa edycja. Cieszę się, bo na starcie mamy prawie 100 zawodników w trzech klasach, w młodzieżowej lidze kładowej, w adventurze i w ekstremie. Gorąco trzymajcie kciuki za chłopaków, wszystko się przed nimi zaczyna. Warunki są bardzo trudne, choć nasz rajd z założenia jest łatwym, przyjemnym rajdem, prawda? Kibice tego nie potwierdzają, boją się, bardziej niż ja. No cóż, jest to pierwsza edycja kalendarza Polskiej Ligi ATV. W tym roku mamy jeszcze w sumie 5 rund i będziemy się ścigać, więc otwieramy sezon licznie, bardzo efektowny start wspólny, bo mamy fajne warunki do tego, dlatego myślę, że będzie co oglądać. A mam nadzieję, że Kasper zrobi jeszcze materiał z tego i będzie super.
Dziki z Tomkiem z Ostoi są na bazie, a ja zaraz ruszam właśnie zobaczyć, jak tam u chłopaków w terenie. No na razie jak wieszaliśmy pieczątki, było fajnie, ale z tego, co słyszeliśmy od niektórych sędziów na trasie przez walkie-talkie, to dużo się dzieje, także Tropem Żubra zaczyna się dość błotniście. Nie pada, aczkolwiek mamy trochę śniegu, jest mroźnie, no i przez 2 dni lało, więc warunki są naprawdę ciężkie i zobaczymy, co tam się dzieje.
Idziemy do kolejnych uczestników. Widzę tutaj trochę pomieszane Extreme z Adventurem, także się gonią śmiało. Ale jest też MLQ, zaraz idziemy do MLQ. Mamy opiekuna Młodzieżowej Ligi Kładowej Santorka. Jak twój młody daje?
Daje radę, daje, super jest. Gdzieś pojechał teraz, gonić go trzeba szukać.
Idziemy szukać młodych. Spotykamy chłopaków z MLQ, ale tu jest też część osób, które walczą w Adventureze. Proszę.
Cześć.
Przedstawcie się.
Jestem Hubert Derkacz.
Ile zrobiłeś już pieczątek?
No nie wiem, no ze 25, może ze 30, no. Ale dobra zabawa jest, kurde, fajne pieczątki, można się pobawić, eleganckie podjazdy, nie jest tak za sucho, nie za mokro, a w sam raz, no.
Jest Kacper Hammer.
Dobry?
<laughs> Jak tam? Widzę, że grubo tutaj masz już powłokę.
No jest fajnie, ale trochę za mokro.
Trochę za mokro. Chłopaki ostro walczą. Mają pieczątkę adventure'ową, ale...
Albo chuj, dawaj wyciągara!
I odkręć, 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 odkręć! I gaz, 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 gaz! Gaz, gaz, gaz! Okej.
Jesteśmy na adventurze. Jak widać, nie jest lekko. Przerolowali kłada. Stwierdzili, że nie ma sensu go wyciągać, to go przerolowali. Przełuje. Jak zawsze nas zaskakują.
No takie małe zdarzonko nieplanowane wyszło, no, ale jest i tak git.
Także czekamy, aż chłopaki, aż olej ścieknie i pewnie pojadą dalej. <laughs>
ATV Szelest, o!
Jakby coś, to pamiętajcie, przełuje, Szelest wam pomógł.
Co?
Szelest wam pomógł, tak?
Trochę.
<laughs>
Ale figurę wykonał sam bez pomocy.
Jak tam?
Jest super, fajne, że udało się kłada podnieść. Fantazja mnie troszeczkę poniosła i podbiło mnie na krzaku i wylądowałem na sobie, kłada miałem. Dobra, ja zaraz się rozplątuję.
Dobra, to sobie poradzisz.
Także bardzo fajny. Przez głupotę odpierdzieliłem manianę. No i tyle, no co można więcej powiedzieć? Głupota. Jeszcze raz głupota.
Trzeba teraz poczekać, aż olej ścieknie i jedziesz dalej.
Tak, jadę dalej, dokładnie.
W terenie dużo się dzieje. Jednak deszcz zrobił robotę i ilość uczestników, która w tym roku nam dopisuje, bo mamy prawie 100 zawodników, dokładnie 99, którzy wystartowali i ponad 30 ekstremowców, w tym Ponad 70 adventure'owców. Są też z Młodzieżowej Ligi Kładowej, także Polska Liga ATV bardzo fajnie się zaczęła. Także Tropem Żubra można powiedzieć, że jest fajnie, jest syto, a w górach naprawdę mamy warunki no bardzo ekstremowe, nawet na adventure'a. Młodzi w MLQ też ostro walczą, także naprawdę pogoda no jest iście kładowa, offroadowa. Co można powiedzieć? Trasa wymagająca, bez dobrych opon naprawdę jest ciężko, co zresztą wielu chłopaków wielu chłopakom to zweryfikowało jazdę, bo ci, co niestety mieli bardziej opony na skały czy szutrowe, no to wymiękają. Także o, właśnie idzie jeden z naszych sędziów.
Jesteśmy po 3 godzinach rajdu Tropem Żubra 2022. Pierwsza runda Polskiej Ligi ATV. Zjechał skład sędziowski po 3 godzinach. Robimy wymianę. Chłopaki na bieżąco zdają relacje z tego, co się dzieje na trasie, bo my mamy jedynie łączność radiową i na podstawie łączności radiowej wiemy o sytuacjach krytycznych, których na razie nie ma chyba.
Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Byliśmy, akurat przejeżdżaliśmy i była rolka. Była rolka, ale driverowi się nic nie stało. Maszyna też odpaliła, także pojechał dalej. No ale rajd, jak to u dzikiego, trzeba trochę walczyć. Trzeba trochę walczyć, ale to są dzikie Bieszczady.
To są dzikie Bieszczady, a nie u dzikiego.
A, i żeby było jasność, nie ma złej pogody.
<laughs>
Są tylko słabe charaktery.
Oho.
Także naprawdę i pogoda dopisała, bo na pewno stopień trudności troszeczkę urósł.
Tak, no, bardzo urósł, bardzo urósł.
Albo bardzo, ale fajnie, fajnie. Widzieliśmy tam też, nieskromnie powiemy, naszego szejka, najmłodszego.
Antka Czerniaka, tak.
Antka daje radę też.
To jest Młodzieżowa Liga Kładowa, czyli MLQ i faktycznie startuje z opiekunem i sobie radzi.
Sobie radzi, no tak. Maszyna upieprzona, że tak brzydko powiem, ale sobie radzi. Tata już chciał skończyć, zjechać na schabowego, ale
Nie, Antek nie odpuści.
Antek nie odpuści.
Czyli można powiedzieć, że na razie jest ok. My mamy potwierdzone 3 rolki, ale nikomu się nic nie stało.
Ale chyba nikomu się nic nie
No, po prostu nagła zmiana pogody. Zakładając trasę, że będzie to łatwe, staramy się, żeby ten rajd był dość łatwy i taki zachęcający, ale pogoda zrobiła psikusa, więc w tej chwili to się stał poważny rajd.
zrobiła swoje. Choć na ekstremie powiem ci, że niektóre pieczątki takie ktoś miał fantazję, jak to robił. <laughs> Naprawdę miał fantazję.
To byłem ja.
No, tak mi się wydawało.
<laughs> Ale słuchajcie, klasa Extreme jest najmniej liczną klasą zawodników, z dużym doświadczeniem. W tym sezonie do grona dołączyły kolejne nazwiska. Ta klasa zobowiązuje i tutaj już trzeba się wykazywać umiejętnościami, a w tych warunkach pogodowych To i tych umiejętności może zdecydowanie braknąć, ale doświadczenie na pewno dużo pomaga w tych warunkach. Także panowie, dziękuję. Proszę się napić coś ciepłego, coś tam zjeść i do roboty dalej.
I zapraszamy w Bieszczady.
Słuchajcie, w związku z tym, że to jest ta nasza chwila, więc starym zwyczajem nade mną jest mała ścianka. Jak wiecie, mamy trochę ciężkie czasy. Chyba wszyscy to w jakiś sposób odczuwamy, szczególnie tą tragedię po stronie granicy wschodniej u naszych sąsiadów. Niemniej mamy naszych wiernych sponsorów, którzy zawsze nas wspierają. Tu są sędzie. Każdy facet w tym lokalu zawsze się boi tych dziewczyn. Demoniczne są.